Dzień dobry, witam na platformie portalu Poznaj Fakty. Szanowni Państwo, w kilku naszych wcześniejszych materiałach odpowiadaliśmy na pytania dotyczącego tego, czy i na jakich zasadach można zmienić miejsce pobytu, wyjechać w jakieś inne miejsce w trakcie zwolnienia lekarskiego. No i w tym kontekście tych wszystkich rozważań, które zaprezentowaliśmy, jedna z naszych użytkowniczek czy użytkowników zapytała, czy podobna sytuacja tyczyć się będzie również wyjazdu za granicę. Szanowni Państwo, my wskazywaliśmy w naszych materiałach, że nie ma jakiegoś generalnego zakazu wyjeżdżania czy zmieniania miejsca pobytu w trakcie zwolnienia lekarskiego. W takich sprawach wszystko zależy od charakteru schorzenia, które jest przyczyną zwolnienia lekarskiego, no i zaleceń lekarskich w nim zawartych. Zarówno Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jak i pracodawca mają prawo kontrolować prawidłowość wykorzystywania zwolnień zgodnie z ich celem. A z jakiegoś orzecznictwa, praktyki wynika, że takie wykorzystanie zwolnienia od pracy niezgodnie z jego celem, no to polegałoby na nieprzestrzeganiu wskazań lekarskich dotyczących na przykład no, nakazu leżenia w łóżku, w łóżku. No, zabronione jest również wykonywanie wszelkiego rodzaju pracy zarobkowej. No, musi, musi, musi działanie osoby, która jest na zwolnieniu, no, no musi w ewidentny sposób no, stać w sprzeczności z zaleceniami lekarskimi i, i celami, dla których, dla których to, to zwolnienie zostało wy, wystawione. Wyjazd sam w sobie, aby zmienić otoczenie, czy jakoś poprawić swoją sytuację zdrowotną, nie jest zakazany, niedopuszczalny. Jeszcze jeżeli jesteśmy na zwolnieniu z powodu złamanej ręki, albo na przykład też no, problemów psychiatrycznych i wyjeżdżamy, żeby spędzić ten czas zwolnienia u rodziny, czy na własnej działce, w czyimś towarzystwie, zamiast w centrum miasta, w zamknięciu. I podczas pobytu nie będziemy podejmować aktywności, które mogłyby jakoś no, skomplikować naszą sytuację zdrowotną, to oczywiście nie ma w tym nic złego. No i te same uwagi odnoszą się do kwestii wyjazdu za granicę. Tu nie ma większych różnic. Zwłaszcza można powiedzieć, jeśli to byłby wyjazd w obrębie strefy Schengen, czyli w obrębie, w której obowiązuje zasada swobody przepływu osób. Nie ma kontroli granicznej i, i można powiedzieć, że no po całej strefie Schengen poruszamy się tak samo jak, jak po terytorium własnego państwa. No to tym bardziej od strony formalnej, prawnej tu nie może być jakiegoś większego zróżnicowania. Natomiast w pełnym zakresie, a nawet powiedziałbym w większym jeszcze stopniu, znajdą tu zastosowanie do takiego wyjazdu wszystkie te uwagi, które odnosiliśmy do wyjazdu w granicach kraju, czyli sam wyjazd nie jest niedopuszczalny, ale o tym, czy w konkretnym przypadku możemy skorzystać z takiej możliwości, powinien zdecydować lekarz, biorąc pod uwagę właśnie i charakter schorzenia, i charakter wyjazdu, miejsca, w które się udajemy. No tu w przypadku wyjazdu za granicę pewnie szczególną jeszcze uwagę lekarz przy, przykładać będzie, no chociażby do kwestii transportu, prawda, bo co innego jest wyjechać gdzieś blisko do rodziny w Niemczech czy do sanatorium na Litwie, a co innego, jeśli to miałaby być wielogodzinna czy wielodniowa podróż z przesiadkami na, gdzieś za ocean, na inny kontynent. Więc najlepiej no, przeprowadzić, konsul-, udać się do lekarza w celu konsultacji, no i dla bezpieczeństwa naszego własnego, również w relacjach z pracodawcą czy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, no poprosić o wystawienie jakiegoś zaświadczenia, że taki konkretny wyjazd nie, nie, nie ma dla niego przeciwwskazań zdrowotnych. Warto również poinformować pracodawcę i ZUS o zmianie miejsca pobytu, chociaż ja wskazywałem wcześniej, że samo niedopełnienie tego obowiązku nie oznacza automatycznego uznania, że coś jest nie tak, że, że, czy, czy, czy utraty prawa, prawa do zasiłku. No ale podchodźmy do sprawy zdroworozsądkowo, zarówno ze względu na, na relacje z, no, z, no, z, no, z naszym pracodawcą, na których chyba każdemu zależy. No i taki zdrowy rozsądek kazałby nam przyjąć takie podejście, że im dłuższy taki wyjazd, im dalszy, no to tym bardziej rekomendowałbym dopełnienie tych wszystkich kwestii informacyjnych wobec pracodawcy czy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, no chociażby ze względów ostrożnościowych, no żeby, żeby potem nie przysporzyć sobie różnego rodzaju problemów. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę powodzenia i do usłyszenia.